Dzisiaj doszło do podpisania tego oficjalnego podpisania umowy na przebudowę i rozbudowę Urzędu Miejskiego w Zabłudowie. Gro środków udało się pozyskać w ramach programu Polskiego Ładu. Zapewniliśmy dodatkowe już finansowanie z wkładu własnego. Będę starał się również uzyskać jeszcze dodatkowe środki w następnym roku, aby jak w jak najmniejszym stopniu ta inwestycja obciążała nasz budżet. Myślę, że inwestycja ta będzie służyła nie tylko pracownikom obecnego Urzędu Gminy, ale w szczególności mieszkańcom. I wszyscy za siedemnaście miesięcy będziemy mogli cieszyć się no, nową infrastrukturą. Umowa została podpisana na niemal jedenaście milionów siedemset tysięcy złotych. Firma Anatex przedstawiła, można powiedzieć, najtańszą ofertę. Oczywiście nie zawsze jest dokonywany wybór najtańszego oferenta. Tym niemniej wszystkie wymogi zostały spełnione. No i dzisiaj została właśnie podpi- podpisana ta umowa z firmą, o której myślę, że można powiedzieć, że ma już doświadczenie na rynku, bowiem kilkadziesiąt lat już funkcjonuje na rynku i jest realizatorem wielu inwestycji, nawet na większą wartość.
Takie inwestycje to obejmują wielobranżowość w robotach i my jako firma jesteśmy do tego przygotowani, potrafimy. Cała inwestycja, którą dzisiaj podpisaliśmy umowę, będzie wykonana w przeciągu siedemnastu miesięcy od rozpoczęcia do zakończenia. Także firma Anatex istnieje już ponad pięćdziesiąt lat, prawda, i w swojej działalności realizowała ogromne budowy i w porównaniu z tym myślę, że damy radę i będzie tak jak trzeba. I na zakończenie sobie też tak powiemy, że wszystko, co mówiliśmy na starcie, się sprawdziło i jesteśmy zadowoleni. A szczególnie inwestor to musi powiedzieć. Tak.
Inwestycja ma być realizowana w formule zaprojektuj, wybuduj. Wobec tego do przystąpienia do przetargu my byliśmy zobowiązani opracować program funkcjonalno-użytkowy, czyli tak skrótowo można powiedzieć, że pewnego rodzaju koncepcję. W ramach przebudowy wraz z rozbudową urzędu, bowiem dojdzie nam jeszcze jedno skrzydło. Chcemy wykorzystać istniejący budynek jako jedno skrzydło i zostanie dobudowane drugie. Cały budynek myślę, że będzie miał kształt litery L.
Środek w części już użytkowanej zostanie dostosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych. Nie mam co mówić w przypadku tej nowej części, bowiem zgodnie z przepisami prawa budowlanego mamy po prostu taki obowiązek. Centralnie gdzieś w środku również pojawi się winda, która da możliwość również osobom z niepełnosprawnościami swobodnego przemieszczania się, poruszania się oraz dotarcia do określonych miejsc w budynku urzędu. Rzecz jasna, pokoje, mówię o pracownikach, pokoje pracowników z pewnością się powiększą, dodatkowo dojdzie sala konferencyjna, no i pojawi się nowe, nowe wyposażenie. Tak więc obiekt ma być dostosowany już do aktualnych przepisów prawa budowlanego. A oprócz samego budynku myślimy również o zagospodarowaniu terenu wokół niego, czyli praktycznie na tej jednej działce, na której teraz się znajdujemy. Każdy, kto pojawił się chociaż raz w samym budynku urzędu, trafił do konkretnych pokoi, widzi, że warunki, w jakich wykonywana jest praca, nie należą do najlepszych. Brak jest możliwości zamontowania klimatyzatorów. Mamy problemy oczywiście z całą mm, siecią elektryczną. Wobec tego przy okazji będzie istniała możliwość również wykonania pewnych prac, które zapewnią stabilność funkcjonowania samego urzędu i poprawią przede wszystkim, myślę, że warunki pracy, które ostatecznie wpływają również na jakość wykonywanej pracy przez pracowników. Wiem, że najważniejszy jest oczywiście człowiek, ale również o tego człowieka trzeba dbać, jeśli chodzi o zapewnienie mu właściwych warunków do pracy.